Cześć, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w naszym podcaście na temat marketingu i sprzedaży. Dlatego Mariusz Gliński, cześć Mariusz.
No, cześć wszystkim, fajnie Karol mieć Ciebie na naszym wspólnym pierwszym podcaście.
Co by nie było, Mariusz jest założycielem, właścicielem BusinessWeb, diamentowego partnera HubSpota, pomaga firmom nie tylko ogarniać dane, ale właśnie i organizować marketing, bo taka jest rola ogólnie HubSpota jako platformy marketingowo-sprzedażowej. I ja, Karol Bartkowski, Akademia Skutecznego Sprzedawania. Ja zajmuję się to, tą drugą częścią, czyli jeśli jest marketing i sprzedaż, to, to słowo na S to jestem właśnie ja w, ze swoją akademią dla handlowców i dla menadżerów, ludzi sprzedaży. No dobrze, dzisiaj mamy taki temat, słuchajcie, w którym ja do Mariusza się zwróciłem, ale jak się okaże, mam nadzieję, że będzie fajna dyskusja. No bo dużo się o tym teraz mówi nam sprzedawcom. Musisz mieć lidy, generuj lidy, rób marketing, pozyskuj nowe kontakty, o, chodź na targi, konferencje, organizuj webinary, nagrywaj podcasty, mnóstwo różnych pomysłów. I teraz bardzo często mam od handlowców takie pytanie, bardzo pragmatyczne, proste pytanie. Karol, wiesz co? Webinarów to mam za, za sobą z pięć, my i cała organizacja. Wizytówek z targów dwa tysiące i tak dalej, i tak dalej. Bazy, mailingi, wiesz, mnóstwo rzeczy. Tylko jedno jest na Excelu, drugie jest gdzieś w P D F-ie, trzecie jest na moich skrzynkach mailowych. Mówiąc krótko i kolokwialnie, nie ogarniam tego wszystkiego, a chciałbym zacząć ogarniać. I pytanie jest, Mariusz, do ciebie zatem następujące. Jest człowiek, który ma różne kontakty legalnie pozyskane, chciałby się do nich odezwać, są w różnych miejscach, naprawdę ich nie rozpoznaje, nie, nie, nie jest w stanie zacząć, czyli nie robi nic. W jaki sposób twój pomysł i też HubSpot jednocześnie, bo to jest też szalenie ważne, mógłby takiemu handlowcowi czy też właścicielowi biznesu pomóc?
Czyli Karol, musimy popatrzeć w pierwszej kolejności, że ludzie, którzy mają takie Excele i pracownicy, czy firmy, menadżerowie sprzedaży, czy sprzedawcy, oni wiedzą, że potrzebują coś, co się nazywa C R M-em bardzo często, tak? Jakimś rozwiązaniem. Tylko że po prostu jest taka, tak narosło wokół systemów informatycznych, C R M-ów, porażek z ich wdrożeniami i niedziałaniem, lub tym, że są one, wiesz, kulą u nogi, przeszkadzają w sprzedaży, tak, i w działaniach. Narosło tyle rzeczy, że to się czasami wydaje trudne, żeby sobie z tym w ogóle wystartować, tak? Tylko czasy się zmieniają po prostu i w tym momencie pewne rzeczy stają się o wiele prostsze, jeżeli chodzi o działania. Tak samo wdrożenia systemów C R M.
Ja też ostatnio pomyślałem sobie, że ta C R M nazwa, czyli Customer Relationship Management, to, to ona trochę jest jakby też ze starych czasów, tak sobie pomyślałem, wiesz, Karol? Dlatego, że ja dzisiaj potrzebuję do, de facto systemu do planowania i organizacji pracy sprzedaży.
No tak.
To, że ja mam tam klientów, zarządzam ich danymi, wiem, co robię i tak dalej, i tak dalej, to jest jedno. Ale ja chcę, żeby sprzedawca przyszedł i miał dobrze zorganizowaną pracę. Tak dobrze jak mój zespół projektowy, który korzysta z Asany, z Trello, po prostu z Monday w, w tym momencie i nie wdraża tego latami, pół roku, nie wdraża tego po prostu miesiącami, nie czeka na, z decyzją na to, żeby tak, tylko bierze to, adoptuje to do swoich możliwości, po prostu startujemy z takimi działaniami, tak jak my teraz wdrażamy Monday'a, bo wszyscy mnie pytają, Mariusz, jak połączyć HubSpota z jakimś narzędziem zarządzania projektami i teraz pracujemy nad tym właśnie, żeby tego Monday'a zintegrować z HubSpotem, ale tego Monday'a poznajemy, no, poznajemy dwa tygodnie i uruchamiamy na nim pracę zespołów projektowych.
Kosztem pracy innej.
W sprzedaży też tak może być, Karol, trzeba to sobie tylko wyobrazić po prostu, że dzisiejsze systemy C R M-owe, e, e, takie jak HubSpot na przykład, ten nasz, który, bo tym się zajmujemy, to nie są systemy, na których po prostu e, pracuje się pół roku, żeby tam się przenieść, tak? Weźmy jeden przykład. Mówiłeś konferencja dwa tysiące wizytówek, tak? Ja ostatnio byłem na takiej konferencji i pokazałem, czym jest aplikacja mobilna HubSpot na konferencji. E, oczywiście e, dawno na konferencji nie byłem, więc okazało się, że ja nie mam wizytówek. Ja nie mam wizytówek i nie zdążę ich już wyprodukować.
Mhm.
Więc stwierdziłem, że mam aplikację mobilną HubSpota i ją wykorzystam, bo ludzie może mają wizytówki. To się okazało, że nie wszyscy mają też wizytówki, bo na LinkedIna przekierowywują i tak dalej. E, ale kto miał wizytówkę, brałem aplikację mobilną, skanowałem i pokazywałem im, zobacz, teraz ja sobie to pyknę, zeskanuję super e, aplikację mobilną na konferencji i wpada mi to do HubSpota i jeszcze ten HubSpot wyśle automatycznie moją wizytówkę. E, ale zaznaczę sobie też, jak to ładuję.
Okej.
Z jakiej konferencji ja mam te leady, żebym wiedział później, że to jest, że to jest Founders Mind, tak?
Tak, tak. Otagujesz to. Okej.
W tym przypadku. I czy ja muszę mieć tam jakiegoś wielkiego HubSpota w wersji, wersji Enterprise? To zadziała ci na darmowej wersji. To ci zbierze dane nawet w darmowej wersji, jeżeli chodzi o HubSpota. Czy w czymś to po prostu możesz wziąć od nas krótkie szkolenie wprowadzające i będziesz umiał to używać, jak nie chcesz wielkiego projektu robić.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, są zespoły, potrzebują duże projekty, tak, są zespoły, które mają zaawansowane procesy, potrzebują wdrożeń, tak? Ale bardzo często ludzie potrzebują programu do planowania i organizacji pracy sprzedaży.
Mhm, mhm.
W związku z czym wyobraźmy sobie, że mamy taką Asanę do wdrożenia w sprzedaży, albo Trello do wdrożenia w sprzedaży, albo właśnie Monday. Będziemy myśleć rok? Właśnie nie. I teraz, ponieważ sobie te wszystkie Excele możesz łatwo zaimportować z Excela do HubSpota, tak, plikiem z Excela, którego znasz, do HubSpota, którego może jeszcze nie znasz, ale łatwo do, można go poznać sobie.
No tak, to prawda. Tak. Znaczy ja znam, żeby było jasne, <laughs> bo mam.
No tak, tak, tak. No to masz te dane w środku, tak?
<laughs> Tak.
Oczywiście potem trzeba się nauczyć tym pracować i coś robić z tym w tym momencie. Tylko wiesz, ja się spotykam z tym, Karol, że Ja znów też, ja już mam systemy, ja już znam ludzi, którzy mają systemy, ja widziałem to, my mamy dane. Problem jest potem, co z tymi danymi, tak?
Mhm.
Robić. Nie do wszystkich danych mamy zgody marketingowe, żeby marketingować. Nie wszystkie dane e, po prostu, e, e, no na przykład taka z konferencji. To mamy zgodę na mailing? No nie mamy zgody na mailing. Mamy kontakt, że się skontaktujemy sprzedażowo, ale nie mamy zgody e, takiej e, marketingowej, tak?
Marketingowej, to prawda, tak.
Marketingowej, tak. I teraz co mamy wykonać? No wiadomo, musimy jakimiś procesami zbierać sobie te zgody, jakieś tam działania marketingowe prowadzić, żeby to robić, ale no chyba nie zostawimy tych leadów, e, prawda? Musimy do nich dzwonić. I dzwonienie jest, jak już pozyskamy dane, a szczególnie jak z marketingu pozyskamy dane, czyli jak przyjdą nam z takiego webinaru, co organizujemy, e-booki wyprodukujemy, materiały, jakieś white papery, poprzychodzą nam te kontakty i one leżą później w tych systemach do mailingowych na przykład, bo już w ogóle bo tak w większości przypadków jest, że to w mailingowym systemie leży, a nie w C R M-ie, jak w HubSpocie.
Mhm, mhm, mhm.
Bo w HubSpocie leży w HubSpocie wszystko, wszystko w jednym C R M-ie, z marketingu i ze sprzedaży.
Nawet, tak, tak, tak.
No i jak dzwonić? No i teraz ja, Karol, ci zadam drugie pytanie. Fajnie, Karol, zaimportowałem wszystkie Excel, zrobiłem wizytówki z konferencji, mam je wszystkie w HubSpocie poukładane, zbudowałem listy do dzwonienia. Nawet podbiłem marketing do tego HubSpota, przyszły mi z webinaru trzydzieści osób. Trzeba do nich zadzwonić.
Mhm.
I teraz co? Jak dzwonić do nich? Szczególnie jak teraz popatrzymy sobie na obecne czasy jeszcze, Karol, co się dzieje, że budowa sprzedaży w zakresie tego, żeby wychodzić do klienta, bo w wielu branżach niestety jest tak, że już nie przychodzą klienci sami.
To prawda.
Trzeba ich poszukać i podzwonić.
To ciąg, ciąg, ciągle to słyszę, tak.
No i teraz od czego zacząć? Po prostu dzwonienie, bo ja ci powiem, że po prostu jak marketing, dział marketingu przyjdzie z webinarami bardzo często do takiego działu sprzedaży i powie mu, że dzwonienie, to mi powie dział sprzedaży, że on nie dzwoni, tak?
Mhm. Mhm.
Albo dzwonił rok temu, albo dwa lata temu, teraz nie, nie ma takiej kompetencji, nie ma takich, nie ma takich działań po prostu, bo, bo się nauczyliśmy pracować na przychodzącym gotowych klientach, a nie na wychodzeniu i pytaniu o to, dlaczego ktoś ściąga e-booka albo dlaczego ktoś był na webinarze.
Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem, co ty temat sądzisz po prostu w ogóle, jak to ruszyć, bo moim zdaniem to jest w wielu firmach nadal będzie taki bariera, tak?
Mhm. Mhm. Taki game changer też z drugiej strony, mówiąc po staropolsku, czyli coś, co zmienia w ogóle reguły gry.
No.
Mariusz, tak po pierwsze dziękuję Ci za odpowiedź, bo teraz to sobie też, mam nadzieję, Wy będziecie mogli bardziej usystematyzować, czyli przychodzą mi kontakty, mam kontakty, nie muszę się brać za to wszystko razem, bo nie ma takiej potrzeby, żebym wszystkie dwa tysiące wizytówek od razu skanował i znowu pół roku, żeby mi to zajęło. Wystarczy, że sobie je poselekcjonujesz i pierwsze dwadzieścia wprowadzisz do HubSpota i to już jest kolejne plus dwadzieścia wizytówek, co oznacza, że, że będziesz miał lepiej, a HubSpot to robi automatycznie, czyli robisz zdjęcie wizytówki i dane automatycznie wpadają do HubSpota. To już tylko tak podpowiem z czysto pragmatycznego punktu widzenia. Odpowiadając na Twoje pytanie, słuchajcie, jeżeli chcemy dzwonić do leadów, czyli ja to nazywam lead calling i mam nadzieję, że kiedyś, nie wiem, może to opatentuję, ale przynajmniej chciałbym, żebyście wiedzieli, wymyśliłem to określenie tutaj na nasze potrzeby. Lead calling, czyli dzwonimy do leadów. Jedna podstawowa rzecz, żebyśmy oduczyli się wrzucać wszystkie, każde dzwonienie do jednego wora. Spotykam się na konferencjach i często pytają ludzie, czym się zajmujesz? Ja mówię, że cold callingiem. I zanim jeszcze dodam, dlatego już teraz tak nie odpowiadam, ale gdy odpowiadałem cold callingiem, to ludzie często mówią, a to wy do mnie dzwonicie i mówicie o tej fotowoltaice, to wy do mnie dzwonicie, zapraszacie na kołdry i tak dalej. Nie, stop, nie. Nie. Cold calling jest elementem telemarketingu, ale jeżeli chcemy mówić o odróżnieniu, to zacznijmy od tego. Jeżeli twój handlowiec ma dzwonić, to nie jest telemarketerem. Różnica jest bardzo istotna. Cold calling profesjonalny, o którym my tu mówimy, polega na tym, że najpierw zbieram dane, informacje, do kogo dzwonię, z czym dzwonię, czy ta osoba, firma ma potencjalnie takie wyzwania, które ja rozwiązuję, czyli przygotowuję się i dzwonię, a telemarketing działa odwrotnie, czyli to jest cold calling biznesowy. Przygotowuję się i dzwonię, a telemarketing robi dzwonię i sprawdzam i się przygotowuję. Najpierw dzwonię i zawracam komuś gitarę pod tytułem dzień dobry, z tej strony Zenek Kowalski, my sprzedajemy fotowoltaikę, czy pan ma dach? Mieszkam w bloku, dziękuję, do widzenia. Ale zobaczcie, wkurzają cię, denerwują cię. Czyli telemarketing nie, cold calling tak, ale właśnie w oparciu o wiedzę i informacje zebrane wcześniej. Dlatego jak mamy leady, skądkolwiek by nie były, a im cieplejsze, typu na przykład webinar, to jest w ogóle majstersztyk, bo ludzie cię widzieli, kojarzą, więc łatwiej się dzwoni do takich osób. Czyli po pierwsze, odróżnijmy, cold calling to nie to samo co telemarketing, cold calling profesjonalny, to jest jedna rzecz. Druga, jak już się za to zabieram, to w takim razie zbierz te informacje. Nie tylko podstawowe imię, nazwisko, firma, stanowisko, albo zajrzysz na Facebooka i zobaczysz, gdzie ta osoba była na wakacjach. Nic z tych rzeczy. Spójrz na firmę i pójdź głębiej, zobacz branżę. Zobacz, o ile łatwiej dzwoni się do osoby i mówi: dzień dobry Mariu, panie Mariuszu, czy, czy, czy dzień dobry Mariusz, z tej strony Karol, dzwonię, bo wiem, że wdrażasz HubSpota, czy też wdrażasz automatyzację w sprzedaży. Słuchaj, zauważyłem, że w twojej branży, i rozmawiam chwilę o branży Mariusza, po czym on dopasowuje się, no tak, tak, coś tam słyszałem i teraz mówię tak, w branży jest taki, taki i taki problem. Okej, Mariusz może sobie pomyśleć, może w branży jest. I ja wtedy go pytam, a powiedz mi, a u ciebie czy on taki występuje?
I Mariusz może powiedzieć, no wiesz co, może nie taki, ale podobny, ale Mariusz może powiedzieć, nie, ja nie mam takich problemów. Czy to jest stracony telefon? Nie, bo ja wtedy mogę do Mariusza powiedzieć, okej, słuchaj, zaskoczyłeś mnie, cieszę się, powiedz mi, co robisz, że ty nie masz takiego problemu. I jeżeli Mariusz będzie chciał z tobą rozmawiać, to on ci da odpowiedź, którą ty możesz wziąć, zanotować i podczas kolejnych rozmów jesteś mądrzejszy o wiedzę w branży. Wykorzystaj to i dzwoń dalej, ale kiedy jesteś przygotowany. Czyli po pierwsze, telemarketing nie, cold calling tak. Po drugie, sprawdź informacje nie tylko o człowieku, a właściwie o człowieku nie musisz, o firmie jego i branży. Wykonaj telefon i bądź przygotowana, przygotowany zarówno na spadaj, jak i na chętnie porozmawiam. Ale gdy ktoś powie spadaj, to powiedz spadnę, ale mam jedną ostatnią prośbę. Odpowiedz mi na pytanie i zadaj choćby jedno pytanie, żeby ta osoba nie odrzuciła ciebie, tylko ewentualnie rozmowę z tobą, to jest różnica. A jeżeli powie tak, no to umówmy się. No i ja proponuję, umówmy się na Zooma, wiecie, i tak dalej. Ale ktoś może powiedzieć, no dobra, łatwo ci powiedzieć, bo ty to robisz na co dzień, ale w ogóle od czego zacząć? Przede wszystkim ułóżcie sobie scenariusz rozmowy, nie skrypt. Na razie scenariusz i zacznijcie od tego, co jest celem rozmowy. Mariusz, tego brakuje ludziom. Dzwonią i nie wiedzą po co. Nie wiedzą po co. Bo co mam zrobić? Jak zadzwonię, to po co ja dzwonię? Żeby go poznać? Żeby przypomnieć się? Żeby umówić się na spotkanie? Czy może już sprzedać? Co ja mam zrobić? Po co ja dzwonię? A jak ustalamy sobie cel rozmowy i widzimy, że ona nam schodzi na boczny tor, bo ktoś zaczyna opowiadać o tym, jak był na nartach, albo jedzie na narty, albo był w, w, na, na zagranicznej wycieczce, albo jedzie na zagraniczną wycieczkę, to my możemy powiedzieć stop, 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 hej, halo, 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 bo ja zadzwoniłem, żeby zapytać o... I my możemy tę osobę poprowadzić. Jeżeli wam się to wydaje taki trochę duży poziom ogólności, to z drugiej strony zobaczcie, że branże się różnią. Bardzo się różnią w wielu aspektach. W niektórych branżach mniej się dzwoni, a na przykład bardziej wysyła maila. Nie? Załóżmy takie branże czysto technologiczno-informatyczne, tam gdzie są ludzie skupieni mocno projektowo. Tam wysyłasz najpierw maila po spotkaniu, po takiej konferencji i w mailu możesz zapytać albo powiedzieć: Mariusz, spotkaliśmy się na konferencji, wiesz co, e, chciałbym chwilę z tobą porozmawiać, pozwól, że zadzwonię do ciebie jutro o piętnastej. I dzwonisz o piętnastej. Przygotowujesz i dzwonisz, ale właśnie wróćmy do tego um, ostatniego punktu, ale po co dzwonisz? Miej ten cel.
Mhm.
Odpowiedziałem trochę chociaż?
No, Karol, powiem Ci, że jak ja patrzę jeszcze tak od strony, co powiedziałeś, jakbyśmy pewnie popatrzyli, dlaczego ludzie nie dzwonią, bo to się odkłada, po prostu zawsze jest tysiąc rzeczy ważniejszych do wykonania, bo to jest stresujące.
Tak.
Ja znam sprzedawców różnych, którzy są bardzo dobrymi sprzedawcami i nadal się stresują telefonem wychodzącym do klienta i to nie jest dla wszystkich takie dzień poprzedni, że się nie tego, ale, ale, ale jak to pewnie zauważyliśmy bardzo często w życiu, jak się do czegoś jest przy, przy, przygotowanym, tak, to jest trochę łatwiej, tak?
To, to nie jest nic nadzwyczajnego. Normalne, że się stresujemy, tak.
I pamiętajcie, że w sprzedaży, jakby tak patrząc od strony tego, że my się też technologiami różnymi zajmujemy i oczywiście w HubSpocie sobie znajdziecie, co tam wcześniej kto oglądał, robił i się przygotujecie do rozmowy, ale na co dzień taki research, czyli przygotowanie tych danych, być może jakiś dział marketingu lub wsparcia, może ułatwić trochę właśnie pracę sprzedaży. Szczególnie w tych czasach, w tych czasach i w tych czasach, w których tak naprawdę mark- dział marketingu bardzo często jest bardziej oklepany w różne narzędzia i y, aplikacyjki i systemy niż sprzedaż sama jest oklepana w narzędzia, czyli w marketingu są ludzie, którzy słyszeli o, o jakichś narzędziach dodatkowych, znają jakieś bazy, no, mają swoich aplikacji dziesiątki, nawet czasami za dużo tych aplikacji mają, na co dzień to im zjada czas zamiast jedną, która to wszystko za nich zrobi. Natomiast jeżeli można pomóc i sprzedaży, wejść na Sales Navigatora, wyszukać jakieś bazy kontaktowe firmy, które gdzieś mamy, sprawdzić na Aleo jakieś dane dotyczące, co to jest za firma, czy ma potencjał, coś tam rośnie, czy nie rośnie.
Samej firmy, tak.
Nie zawsze tam są jakieś super dane, ale coś więcej, coś więcej mamy. Nawet
Powiązania też w Aleo znajdziemy różnych organizacji.
no właśnie, nawet, nawet można też zobaczyć, żeby te dane z tego LinkedIna ściągnąć do jakiegoś, do jakiejś bazy, do Excela czy do C R M-a, tak jak my ściągamy na przykład LeadJetem do HubSpota sobie kontakty z LinkedIna i budujemy bazy dla, dla sprzedaży. Bo po prostu to też jest bardzo ważne, żeby te dane z powrotem, o których pytałeś, prawda, tak, pomóc więcej tych danych przygotować, żeby można było wychodzić, bo to jest trochę samospełniająca się przepowiednia, mi się wydaje, taka, Karol, wiesz, po prostu, że nie dzwonimy, bo to jest ciężkie, bo nie mamy danych, tak, nie będziemy więcej wychodzić, bo, bo nie, nie mamy, nie mamy danych przygotowanych rozmów, tak, Dzwonimy na ciemno, po prostu lecimy po liście klientów i na przysłowiową pałę, tak, natomiast jeżeli byśmy po prostu poświęcali więcej czasu na to, a, a jeszcze jest jedno, bo dlaczego, dlaczego to jest takie coś, że kręci w kółko?
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Nie przygotowujemy rozmów, bo nie mamy danych. Tak, tak. Tak.
Bo żeby dzwonić, trzeba na to czas, tak?
Mhm.
A jak ja teraz jako sprzedawca siadam, to robię research, to gdzie mam ten czas? Bazę, bo bazę nie mam dzwonienia.
To nie mam czasu na dzwonienie.
Jak ktoś ma, jak ktoś mi pokaże kogoś, to po prostu tak od razu za godzinę na dzwonienie wystawi w kalendarzu ze sprzedaży od jutra, to raczej to nie jest takie łatwe, żeby tak zrobić, nie? Więc chodzi o następujący element związany z tym, że jeżeli ktoś z zewnątrz pomoże mi zrobić research jako sprzedawcy, to mi będzie łatwiej dzwonić. Jeżeli ja jestem w marketingu, jestem lepiej do tego przygotowany, mogę pomóc sprzedaży.
Tak.
Jeżeli ja w marketingu generuję więcej webinarów i leadów i potrzebuję leadów z webinarów i e-booków, to potrzebuję, żeby oni dzwonili.
Mhm, mhm.
To może ja pomogę im po prostu przygotować trochę lepiej bazę, żeby zadzwonili, zrobię research, kwalifikacje lepiej i tak dalej.
Mhm, mhm.
To będą, to może będą dzwonili po prostu. Żebyśmy my przestali te silosy tworzyć, po prostu patrzyli na to, że jedziemy razem Bo te telefony mogą być ważniejsze niż jedna kampania reklamowa w chwili obecnej, tak?
Tak, tak, zgadza się, zgadza się.
Mogą być ważniejsze te telefony, że te telefony to jest najlepszy marketing firmy, jaki możemy teraz zrobić, jeżeli chodzi o wychodzenie z telefonami.
Tak.
A z drugiej strony my nie mamy narzędzi, możliwości działania, a i nie jesteśmy na to przygotowani, żeby coś takiego robić, tak?
Mhm, mhm. Mhm. Ani nie mamy też tej ochoty i motywacji, bo ktoś powie, po co ja zrobię kolejny webinar, po co kolejny e-book, skoro do tamtego nikt nie zadzwonił.
Tak, albo ile mamy z tego deali? Nie mamy, bo ile się pozamykało, tak?
Tak, ile mamy? Ile kasy mamy? Mhm.
Ale my nie mamy danych, nie, nie, nie analizujemy tego, co było, co powiedzieli nam, a nawet rzecz, nie odzwoniliśmy.
A można zapytać, a ile otworzyliście? Żeby zamykać, trzeba otworzyć.
Nie odzwoniliśmy. No nie odzwoniliśmy nawet wszystkich, nie?
Tak.
Których, które były możliwości, to tak leży. Bo sukces po jednej stronie, na przykład w marketingu, musi mieć też po drugiej stronie po prostu też sukces, tak?
Zasoby i możliwości.
Dobrze zorganizowane zespoły w tym momencie, tak?
Mhm.
Więc jeżeli popatrzymy, podsumowując sobie na to, że mamy dane i mamy pewne kompetencje, to popatrzmy na to, że jest pewien ekosystem nam potrzebny do tego.
Mhm. Mhm.
Nazwaliśmy to na jednym z webinarzy Współpraca marketingu i sprzedażą. Polecamy go sobie na YouTubie naszym zobaczyć, czy BusinessWeba, czy Karola, tak?
Będą linki, tak, podeślemy. Mhm.
I, i zobaczyć po prostu, jak to teraz jest coś, co może zmienić reguły gry w takich czasach, tak? Tylko trzeba wyjść poza swoje rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Trzeba wspólnie pracować na jednych danych, tak?
Mhm.
Trzeba pomóc koledze przygotować dane koleżance, tak?
Mhm.
W tym momencie.
Mhm. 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 Mhm.
Może posłuchać rozmów kolegi, który dzwoni. Karol, co sądzisz o tym? Żeby po prostu być kimś, kto słucha rozmowy telefoniczne, tak?
No.
Bo może się okazać, że ktoś nie zna do końca produktu naszego, usługi ze sprzedaży, nie, nie był dobrze przygotowany do takiego, żeby tak wyjaśniać wszystkie rzeczy. O kurczę, to powiemy, Karol, faktycznie zauważyłem, że nie do końca wiedziałeś, jakie te trzy cechy takie sobie tam wypracowaliśmy, to ja ci podeślę jeszcze jakieś materiały, nie? Widzimy szersze perspektywy, jak ludzie pracują w wspólnych danych, w wspólnych rozwiązaniach w, w tym momencie, nie?
Mhm. Właśnie to słowo klucz, ta współpraca, ona się wtedy o, o, naprawdę pojawia, bo, bo to nie jest taka, że my chcemy współpracować, ale co z tego, jak mamy oddzielne Excele, Excel dla własne, dla sprzedaży, żeby nie było, że my negujemy Excele. Słuchajcie, naprawdę Excele są znakomite, jeżeli masz to robić w głowie albo na papierowym kalendarzu, to Excel i tak jest rewelacyjny. Natomiast można to zrobić w ogóle taki high, high, high level w porównaniu z Excelem, czyli HubSpot, do którego dostęp ma zarówno pracownik, jeśli tak już mówimy, czy członek zespołu z marketingu, jak i ze sprzedaży i każdy widzi swoje dane i każdy widzi interesujące jego informacje. Już tak wchodzę trochę w kompetencje, czy też w temat Mariusza, bo HubSpota sam osobiście używam od już od dłuższego czasu i sam widzę, <laughs> jak to w ogóle zmienia perspektywę i, i daje tą pewność do dzwonienia, bo ach, to, to w ogóle jest kosmiczna rzecz, różnica jest ogromna i nie chodzi tylko o C R M, bo miałem do czynienia z różnymi C R M-ami i to wcale nie jest to samo co HubSpot. Natomiast Wracając też, czy też jak gdyby podpowiadając, ta współpraca tego marketingu i tej sprzedaży. Wyobraźcie sobie, drodzy sprzedawcy, taką jedną, jedną rzecz. Przychodzisz do pracy o godzinie X rano, czy to poniedziałek, czy piątek, nie ma znaczenia, i wyświetlają ci się zadania, zadzwoń do raz, dwa, trzy, cztery, załóżmy pięciu osób, bo marketing skwalifikował te osoby jako potencjalne, zainteresowane i możliwe do dalszej współpracy. Dlatego, że A warunek spełniony, B warunek spełniony, C warunek spełniony. I teraz ty przychodzisz i dzwonisz. Może się okazać, że z tych pięciu jedna będzie do zainteresowania. Robisz notatkę i co się dzieje z tą notatką? Ona wraca do marketingu i marketing widzi, aha, czyli po tych rozmowach X, niekoniecznie pięciu, ale powiedzmy pięćdziesięciu, widzimy, że warunek A i B jest niewystarczający. Musimy albo zmienić, albo dodać kolejne warunki. I wtedy jak jest, mamy A, B, C, D i E spełnione, to widzimy, że klient prawie zawsze albo przynajmniej się umawia na spotkanie, czyli pierwszy etap, a w późniejszym kupuje. Aha, czyli my nie musimy, brzydko powiem, zawalać sprzedaży trzystoma leadami, żeby oni coś zrobili, tylko możemy z tych trzystu wybierzemy dziesięć, ale damy takie bardzo przygotowane właściwości. I wtedy z właściwościami, przygotowanymi informacjami. I wtedy taka sprzedaż bierze sobie te kontakty i mówi, mam zaufanie, wiem, że to działa, wiem, że jest zrobione zgodnie z procesem. Dzień dobry, panie Mariuszu, dzwonię, gdyż ponieważ co następuje. I to jest zupełnie inna praca, nie? Taka, wiesz, ta wewnętrzny spokój. Dzwonię i poprawiam, dzwonię i poprawiam, a nie kurde, plan niezrobiony, koniec kwartału, co tu się dzieje, zapieprzać, nic nie robicie, bla, bla, bla. A ty patrzysz na to i
Tak, Karol, bo patrz, patrząc, kończąc nasz ten odcinek podcastowy, to moglibyśmy go wziąć, podsumować sobie w następujący sposób. Oczywiście mamy gdzieś rozproszone dane i bardzo dużo klientów startuje z takiego punktu widzenia, wchodząc w rozwiązania na przykład nasze, tak? Po prostu żyją w świecie Excela, w działaniach jak gdzieś, które gdzieś do tej pory nawet starczały. Czyli pierw uporządkujmy te dane, ale drugie widzimy, jak chcemy zacząć gdzieś wychodzić do tych danych, to telefonowanie jest bardzo ważne. Jak od tego zacząć? Znów trzeba się cofnąć do tych danych. Mieć trochę lepsze dane przygotowane do tego, gdzie dzwonić.
Tak.
Zrobić ten research, który mówiliśmy, wykorzystać pewne narzędzia, żeby przygotować lepiej kontakty do dzwonienia, tak? Wystawić tą listę do sprzedaży, żeby było łatwiej, bo będziemy musieli pokonać tą pierwszą barierę, tak? No początki są najbardziej trudne, tak? A jak mówią, najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku, tak?
Pierwszego kroku.
Więc trzeba jakiś krok pierwszy wykonać, tak? Czyli zacznij, tak jak powiedziałeś, może od mniejszych baz, tak? Od mniejszej ilości kontaktów, które gdzieś wykonujemy, tak? Ale już w uporządkowany sposób.
Właśnie, powtarzalny, sprawdzony.
Tak. I w uporządkowany I e, tak, uporządkowany, przewidywalny, czasami zautomatyzowany tam, gdzie jest możliwość automatyzowania pewnych rzeczy, żeby wystawić automatycznie takie leady po prostu w tym momencie do, do, do klienta.
Mhm. Do sprzedaży. Do, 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 tak, tak, tak. Lidy, kontakty do klientów, zgadza się. Okej. Okay. To z twojej strony podsumowanie, z mojej ja bym powiedział w taki sposób, żebyśmy się nie bali dzwonienia i nie patrzyli jak na telemarketing, tylko patrzyli na dzwonienie jak na profesjonalne zadanie do wykonania. Tak jakby ktoś dzisiaj powiedział, ja nie lubię chodzić na spotkania z klientami, bo mi to pachnie spotkaniami, nie wiem, sekty jakiejś albo coś. Zawsze znajdziemy sobie taką, wiecie, przepraszam, że to powiem, ale głupią wymówkę do zrobienia trudniejszych rzeczy. Spotkanie to spotkanie, telefon to telefon, oferta to oferta, sprzedaż to sprzedaż, tak? A marketing to marketing. Więc traktujmy dzwonienie do klientów jako element profesjonalnego działania, przygotowani z konkretnym celem, a o takich scenariuszach, innych rzeczach, punktach związanych z lead callingiem sporo też mówiliśmy podczas webinaru, więc linka Wam wrzucimy na pewno poniżej, żebyście mogli sobie to jeszcze dozobaczyć.
No dobrze, to co? Dziękujemy wszystkim dzisiaj za posłuchanie naszego pierwszego podcastu. Będzie on super uzupełnieniem najbliższych webinarów i tych, które też wcześniej mieliśmy, jeżeli chodzi o to, co robiliśmy z Karolem wspólnie, czy to w integracjach marketingu i sprzedaży, czy w account-based marketingu, który, który prowadziliśmy razem. I zapraszamy z Was z Karolem na nasze kolejne webinary, które organizujemy w, wspólnie z Karolem dosyć regularnie i na następne odcinki naszych podcastów.
No i koniecznie dajcie znać, co byście chcieli usłyszeć, czy to jest ok, czy idziemy dobrą drogą, czego Wam zabrakło. Konstruktywna krytyka jest bardzo nam tutaj potrzebna. Jak chcecie pochwalić, też się nie ograniczajcie, też przyjmiemy. <laughs> Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Do usłyszenia. Cześć, cześć.
Hej.